Dzień dobry, witam wszystkich na moich uprawach. Dzisiaj dla odmiany będzie pomidor żółty, taki bardziej żółto-pomarańczowy, o nazwie Persimmon. I już sama nazwa dużo mówi o tym pomidorze. Owoce tego pomidora przypominają taki dość popularny owoc tropikalny kaki. Jest cały pomarańczowy, nawet kształtem i wielkością bardzo go przypomina. Jest to odmiana taka średnio wczesna, wywodzi się z Rosji. Pojawił się dość niedawno, bo w 2009 roku właśnie powstał w wyniku amatorskich eksperymentów rosyjskich hodowców, ale szybko zdobył swoją popularność. Myślę, że na tą popularność zasłużył sobie i wyglądem, i też smakiem. Jest pomidorem słodkim, bardziej przypomina w smaku owoc jakiś tropikalny niż pomidora tak naprawdę. Ja u siebie posadziłam go w szklarni i tak zresztą w opisach są zalecenia, bo to jest taka ciepłolubna dosyć odmiana i faktycznie w szklarni bardzo ładnie rósł i owocował. Urósł na właśnie jakieś 1,50 m, tak jak piszę w opisach, w gruncie piszą, że około 80 cm ma wysokość, więc niższy jest. Ale myślę, że w naszym, słuchajcie, klimacie to warto go jednak posadzić do szklarni. Owoce ma takie ujednolicone dosyć, okrągłe takie kuleczki, około 250-300 gram. Jest to pomidor w typie befsztyk. Jest bardzo soczysty i słodki, tak jak już wspominałam. Zapraszam w takim razie do szklarni. Będą ujęcia z sierpnia i z września, a później degustacja. Persimmon. Krzak nie za wysoki, bo na szklarnię to sięga mi do brody, no bo to może mieć 1,50 m, 1,60 m. I dosyć ładnie zawiązał owoce. Poszedł na dwa pędy i ma przepiękny pomarańczowy kolor. Przepraszam za brudne ręce, <laughs> ale teraz jestem cały czas tutaj na ogrodzie i pracuję. Przepiękny kolor, tak jak mówię. I dosyć ładnie grona zawiązał. Tutaj jeszcze jest drugie pięterko. I na górze jakieś tam jeszcze pojedyncze. Ale ten dół już jest, słuchajcie, zadowalający z jednego krzaka. Tyle pomidorów.
Ja jestem zadowolona. Zaraz będziemy sprawdzać, jaki jest w smaku. Dosyć był taki, znaczy może nie chorowity, co musiałam dużo mu liści usunąć, bo niedobory wykazywał. No ale to i tak już, słuchajcie, czas był na to, żeby odsłonić te grona i tutaj u góry liście zdrowe. Ogólnie jakoś nie mam w szklarni, słuchajcie, chorób. Jedynie takie, o tutaj pokażę Wam. O, to widzicie? Tam są takie niedobory, nie? Ale żeby jakieś tam zarazy, to nie widzę. No i dobrze. Teraz jeszcze jakie właśnie prześwietlę, to będzie super. Ale do rzeczy. <laughs> Zabierzemy tego pomidorka. Ja bardzo lubię takie pomarańczowe i żółte pomidory, ponieważ one są o wiele zdrowsze od czerwonych. Mają o wiele bardziej przyswajalny likopen, czyli taką substancję przeciwnowotworową. No i warto jeść żółte i pomarańczowe pomidory. Persimmon, bardzo ładna nazwa. Troszkę persimmon, czyli kaki, nie? Podobny do kaki. Persimmon. Tu jeszcze jest jeden niedojrzały. A tutaj zobaczcie, jakie piękne owoce. A teraz zapraszam na degustację, opowiem Wam troszkę o smaku. 109 Persimmon. No i powiem Wam, że faktycznie do złudzenia przypomina owoc kaki, <laughs> bo owoc kaki inaczej właśnie persimmon. Taki kolor i kształt i wielkość mniej więcej. Ja bardzo lubię owoce kaki. No zobaczymy też, czy pomidory takie będą. No, zbliżona wielkość, może zaczniemy od tego. To miał być befsztyk. Powiem Wam, on bardzo już jest dojrzały, bo to parę dni tutaj leżały i czekały, <laughs> aż się uzbiera jakaś tam ilość do prezentacji. No, ale to jest taki befsztyk, gdzie jest dosyć dużo nasion, ja Wam powiem. Tutaj spróbujemy tak przekroić. No, widzicie, tutaj jest ta część miąższu. No i te komory nasienne, jak na befsztyk, są dosyć duże. Ale to myślę, taka jego jest uroda. <laughs> Tutaj ma akurat takie śmieszne te środeczki. No, spróbujemy go.
Powiem Wam, że jego smak jest taki słodkawy. Nie jest taki charakterystyczny pomidorowy, taki delikatny, bo właśnie bardziej dla mnie idzie tak w słodycz, w taki łagodny bardzo smak. Nie jest taki typowo pomidorowy, no ale dosyć smaczny. Myślałam, że będzie bardziej taki befsztykowaty, ale no ten kolor ma przepiękny. No, nie wiem, czy tam będzie na filmie widać, ale to jest taki złoty pomarańcz. Troszkę chyba ciemno, bo to już pod wieczór robię ten film. No jest przepiękny kolor. Nie ma właśnie kwasu, tylko taki bardziej łagodny smak. Ja chyba osobiście wolę bardziej takie zdecydowane smaki, ale ten jest też bardzo warty uwagi, myślę. No i ten kolor. Jak mogliście zobaczyć, jest to ciekawa odmiana pomidora. Bardzo jest soczysty, pięknie odchodziła z niego skórka, tam w pewnym momencie było widać, także polecam, bo łatwo właśnie zdjąć skórkę, zwłaszcza z takiego dojrzałego owocu. Dosyć dobrze się też przechowuje, bo nie wiem, czy o tym wspominałam. Na pewno będzie świetny do bezpośredniego spożycia, ale też do produkcji jakichś soków, sosów, zwłaszcza jeśli chcemy uzyskać słodkie soki, czy też sosy takie właśnie bardziej do jakichś potraw egzotycznych, tropikalnych. Jest bardzo plenny, jak widzieliście, i po zerwaniu te owoce warto jeszcze, żeby poleżały w domu, one naprawdę długo mogą dosyć leżeć, wtedy jeszcze tej takiej słodkości nabierają. Ogólnie smak jest przecież taką subiektywną sprawą, ale ja osobiście lubię takie pomidory zdecydowane, albo takie w kierunku kwasowości, albo w kierunku słodyczy, <laughs> żeby to właśnie był tak jak owoc taki tropikalny. No i ten mogę powiedzieć, że taki jest właśnie owocowy. Osobiście nie lubię takich pomidorów mdłych, takich wiecie, ziemniaczanych, które tak naprawdę nie wiadomo, w którym kierunku idą smaków. No, ale to wiadomo, to jest mój smak i każdy ma inny. Już nie przedłużając tego filmu, wspomnę tylko o playliście, to dla nowych osób, które przychodzą tu na kanał. Link do tej playlisty z wszystkimi odmianami jest pod filmem w opisie. Również tam zamieszczę jakieś linki, które znajdę, gdzie można go kupić. On jest taki, widzę, dosyć dobrze dostępny, także nie będziecie chyba mieli problemu z zakupem nasion jego. A na dzisiaj się żegnam. Życzę wszystkiego dobrego w oczekiwaniu na tą wiosnę. U nas znowu dzisiaj widzę śnieg spadł, ale fajnie, bo śnieg jest bardzo potrzebny. I w takim razie żegnam się z Wami. Do zobaczenia, kochani, do usłyszenia. Pa, pa.